Kolejne rajskie rozdanie w Hotelu Paradise już za nami. Tym razem w randkowego show odpadła Oha, która wzbudzała ogromne emocje wśród internautów. Uczestnicy Hotelu Paradise polubili uczestniczkę, która weszła do programu kilka tygodni temu, ale fani ostro ją krytykowali. Zachowanie Ohy nie podobało się również Krzyśkowi z trzeciej edycji Hotelu Paradise, który teraz postanowił mocno podsumować jej odejście z hitu TVN7. Krzysiek komentuje odejście Ohy z Hotelu Paradise. Oha wchodząc do Hotelu Paradise bardzo szybko została zaakceptowana przez większość grupy. Oha podobnie jak reszta kolegów z programu zaczęła spiskować przeciwko Wiktorii, a podczas szokującej Pandory, podczas której uczestnicy doprowadzili Wiki do łez, to właśnie Oha zadała jej najostrzejsze pytania. Internauci byli oburzeni zachowaniem Wiktorii i naprawdę ostro ją krytykowali. Jakiś czas temu Oha podpadła również Krzyśkowi z trzeciej edycji Hotelu Paradise, który był zszokowany tym, co powiedziała, kiedy w programie pojawiła się Sara. Wiktoria na widok nowej uczestniczki powiedziała wówczas: o, brzydka jest. Teraz Krzysiek z trzeciej edycji Hotelu Paradise podczas relacji na Instastories skomentował również odejście Ohy z programu. Krzysiek ostro podsumował zachowanie byłej już uczestniczki randkowego show, która była rozczarowana, że Przemek wybrał Nanę i wyrzucił ją z hotelu. Zobacz także, Hotel Paradise uczestnicy komentują odejście Ohy, tylko my wiemy, jaka byłaś naprawdę. A wy, żałujecie, że Oha odpadła z czwartej edycji Hotelu Paradise? Myślicie, że była uczestniczka programu odpowie Krzyśkowi?